Szokujące teorie spiskowe Kaczorowskiej. Nie mogę o tym mówić publicznie. Co ukrywa Polsat? Szaszyn Face ogień. Nie uwierzycie, jaką burzę wywołała Agnieszka Kaczorowska swoim najnowszym wywiadem. Choć od jej odpadnięcia siedemnastej edycji Tańca z Gwiazdami minęło już trochę czasu, tancerka postanowiła wbić potężną szpilę w produkcję show. piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Agnieszka przerwała milczenie i w rozmowie z portalem Goniec wyznała, że jej pożegnanie z programem tuż przed ćwierćfinałem wcale nie było dziełem przypadku. Mam swoją analizę tego, co się wydarzyło, ale taką, której niestety nie mogę wypowiedzieć publicznie, wypaliła celebrytka, sugerując, że za kulisami Polsatu doszło do mrocznych ustaleń, o których widzowie nie mają pojęcia. Sytuacja jest wyjątkowo napięta, bo Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz byli jednymi z faworytów, a ich nagłe odpadnięcie wywołało falę kontrowersji. Gwiazda, która ostatnio jest na ustach wszystkich z powodu rozstania z Maciejem Pelą i romansu z Rogacewiczem, nie kryje swojego gigantycznego zawodu. To jest telewizja. Ja nie mogę o wielu rzeczach mówić, ucina zagadkowo, dając do zrozumienia, że wiążą ją restrykcyjne kontrakty. Czy sugeruje, że wyniki głosowania były ustawione, a może produkcja celowo pozbyła się pary, która budziła zbyt duże emocje prywatne? Jedno jest pewne, Kaczorowska czuje się ofiarą telewizyjnych gier i nie zamierza udawać, że wszystko było w porządku. Kaczorowska otworzyła się również na temat swojej mrocznej przeszłości i traumy, jaką przeżyła po słynnym wpisie o modzie na brzydotę. Okazuje się, że fala hejtu była tak potężna, że tancerka przez dwa tygodnie bała się wyjść z własnego domu. Siedziałam w zaciszu domowym z bliskimi ludźmi i bałam się wychodzić, wyznała poruszona, przyznając, że tamto doświadczenie zmieniło ją na zawsze. Dziś, mimo że znów jest w centrum medialnego cyklonu, stara się zachować dystans, choć jej tajemnicza analiza kulis show-biznesu pokazuje, że wciąż nosi w sobie mnóstwo żalu do branży, która najpierw ją wykreowała, a potem w jej odczuciu niesprawiedliwie potraktowała. Warto zauważyć fakt, że Agnieszka Kaczorowska po udziale w Królowej Przetrwania i Tańcu z Gwiazdami stała się najbardziej polaryzującą postacią polskiego show-biznesu. Podczas gdy jedni widzą w niej profesjonalistkę, inni wytykają jej brak pokory i wieczne szukanie teorii spiskowych. Jej relacja z Marcinem Rogacewiczem wciąż budzi mnóstwo pytań, zwłaszcza po tym, jak para odpadła w tak dramatycznych okolicznościach. Czy zagadkowe słowa o książce, którą trzeba by napisać o kulisach, to zapowiedź wielkiego skandalu, który dopiero wstrząśnie Polsatem w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku? A wy co sądzicie o tych tajemniczych oskarżeniach Agnieszki Kaczorowskiej? Czy wierzycie, że w Tańcu z Gwiazdami dochodzi do manipulacji wynikami, czy może tancerka po prostu nie potrafi pogodzić się z porażką? Czy waszym zdaniem jej strach przed wyjściem z domu po fali hejtu jest uzasadniony, czy to tylko kolejna próba wzbudzenia współczucia?
Koniecznie dajcie znać w komentarzach pod tym K C H B N M, co myślicie o analizie, której Agnieszka nie może głośno wypowiedzieć. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, by nie przegapić żadnego szczegółu z tej medialnej wojny. U nas zawsze znajdziecie drugie dno każdej gwiazdorskiej dramy.